Czy wy poznajecie tę panienkę? Czy wy ją poznajecie? No to jest oczywiście Candy Star z G T A Vice City. A ja jestem pan policjant, który porządku pilnuje i przechodniów na pasach napierdala. I dzisiaj będę randkował z moją nową dziewczyną, która się nazywa Michelle. I zaraz do niej pojadę, ale ze względu na to, że ja tutaj jestem również teraz na służbie policyjnej, to zrobię policyjną prowokację i zamorduję kogoś z łopaty. Ja jestem... Y, ja to robię dla dobra służby policyjnej.
This ain't gonna be
Pan złamał prawo i dlatego pan musi zginąć. Pani również złamała prawo, jest pani oskarżona. Jest pani oskarżona o zamordowanie swojego męża y, y, Dwayna... Y, Dwayna...
real hard, huh?
Dwayna, Dwayna Parka. Y, dobra, bierzemy auto i jedziemy na randkę z Michelle.
Get out of here, punk.
Będziemy ją teraz randkować. Ja już sobie sprawdziłem, co ona lubi robić, a czego nienawidzi, więc myślę, że powinno być dobrze. Jest dostępna od godziny dwunastej do północy, więc jedziemy na randki z nią. Askrak sobie lecą w tle, moje ulubione Askrak, no to jest po prostu fanem Askrak, kurde. Jebać te stare samuraje, Askrak najlepsze. Askrak najlepsze. Że co? A chwila, to było od północy do dwunastej, a nie od dwunastej do północy, jakim ja jestem debilem. To ona od północy chce się ruchać, a nie dopiero od dwunastej do północy. Eee, nie. Nie, kurwa, nie, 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 tylko nie, gra mi się, nie. Nie, kurwa, dlaczego mi się gra musiała skrasować? Nawet mnie, kurwa, nie wkurwiaj. Ja pierdolę.